Czy największe religie świata od dawna znają prawdę o kosmitach? Dlaczego Watykan, centrum chrześcijaństwa, posiada jedno z najbardziej zaawansowanych obserwatoriów astronomicznych? W 2020 roku papież Franciszek pojawił się w ornacie z wizerunkiem przypominającym kosmitów. Co więcej, w bożonarodzeniowych szopkach widzieliśmy figurki obcych. Czy to przypadek, czy subtelne przygotowanie ludzkości na ujawnienie tajemnicy? Jeśli kosmici istnieją, co to oznacza dla światowych religii? Czy religie przetrwają ten szok? Czy zostaną obalone? Watykan prowadzi swoje własne obserwatorium astronomiczne w Arizonie, USA. Jedno z najbardziej zaawansowanych na świecie. Oficjalnie badają gwiazdy, ale czy tylko? Brat Guy Consolmagno, główny astronom Watykanu, otwarcie przyznaje, że odkrycie obcych nie zaprzeczy istnieniu Boga. Papież Franciszek wielokrotnie podkreślał, że jesteśmy częścią większego stworzenia i nie wyklucza istnienia życia poza Ziemią. Czy jego otwartość to przygotowanie wiernych na coś większego? Religie od zawsze próbują odpowiadać na pytania o nasze miejsce we wszechświecie. Ale czy byłyby gotowe na przyjęcie prawdy o inteligentnych istotach poza Ziemią? W Biblii znajdziemy wiele opisów, które niektórzy interpretują jako spotkania z kosmitami. Na przykład w księdze Ezechiela prorok opisuje dziwne, ogniste koła na niebie, które przypominają dzisiejsze relacje o UFO. Czy to dowód na wizytę obcych, czy metaforyczny opis boskiej obecności? Jeśli kosmici istnieją, chrześcijanie mogą zapytać, czy oni również są dziełem Boga? Czy Jezus umarł za ich grzechy, tak jak za nasze? Koran mówi o stworzeniu nieba i ziemi, a także o istotach, o których nie wiecie. Czy to odniesienie do obcych? W islamie Allah jest uważany za wszechmocnego i stwórcę wszystkiego. Czy ujawnienie kosmitów potwierdziłoby tę wszechmoc, czy raczej zakwestionowało interpretację tekstów świętych? W żydowskich pismach również pojawiają się wzmianki o istotach spoza ziemi. Na przykład w Talmudzie istnieją interpretacje, które mówią o istnieniu światów równoległych. Czy zatem obcy mogą być mieszkańcami tych innych światów? Hinduizm już teraz uznaje istnienie różnych poziomów bytu i istot w kosmosie. Wedy, starożytne teksty hinduistyczne, opisują bogów przemieszczających się na latających rydwanach, Vimanas. Czy to oznaka otwartości na ideę istnienia kosmitów? Buddyzm, z jego naciskiem na współzależność wszystkiego, może uznać obcych za część tego samego cyklu życia, co ludzie. Czy ich odkrycie umocniłoby duchową koncepcję współistnienia?
Odkrycie obcych może głęboko wpłynąć na trzy kluczowe dogmaty religijne, na przykład stworzenie człowieka. Większość religii uznaje ludzi za wyjątkowych w planie stworzenia. Na przykład w chrześcijaństwie Księga Rodzaju mówi, że człowiek został stworzony na obraz i podobieństwo Boga. Jeśli kosmici istnieją, powstają pytania, czy oni także zostali stworzeni na obraz Boga? A może są efektem innego aktu stworzenia? W judaizmie istnieje idea światów równoległych. Czy możemy je utożsamiać z innymi zamieszkałymi planetami? Czy obcy mają duszę? W chrześcijaństwie i islamie zbawienie opiera się na wierze w Boga i życie zgodne z Jego nakazami. Jeśli kosmici nie mają takich zasad, czy są poza boskim planem? Może istnieją inne ścieżki zbawienia, nieznane ludziom? Religie głoszą, że Bóg kieruje losem świata i troszczy się o swoje stworzenie. Jeśli jednak istnieją inne cywilizacje, które nigdy nie słyszały o naszych prorokach i bogach, czy Bóg troszczy się także o nie? Czy objawienie jest uniwersalne czy lokalne? Papież Franciszek już raz powiedział, że chrzest kosmitów jest teoretycznie możliwy, jeśli wyraziliby chęć przynależności do Kościoła. Czy to oznacza, że religie mogą ewoluować wraz z nowymi odkryciami? Ujawnienie prawdy o UFO nie wpłynie tylko na dogmaty, ale także na społeczne postrzeganie religii i duchowości. Dla wielu ludzi odkrycie kosmitów mogłoby być dowodem na wielkość boskiego stworzenia. Jeśli życie istnieje w tak wielu formach, to musi istnieć siła, która to wszystko kontroluje. Kepler, który odkrył prawa ruchu planet, widział w nich odbicie boskiej doskonałości. Dziś można przypuszczać, że podobny sposób myślenia będzie dotyczył odkrycia życia pozaziemskiego. Odkrycie obcych może podważyć fundamenty religii, zwłaszcza tych, które kładą nacisk na wyjątkowość człowieka. Może to prowadzić do kryzysu wiary, zwłaszcza w społeczeństwach, gdzie religia odgrywa kluczową rolę w tożsamości. W 1996 roku w Stanach Zjednoczonych przeprowadzono badanie, które pokazało, że połowa Amerykanów wierzy, iż życie pozaziemskie istnieje. Co by się stało, gdyby te przekonania zostały potwierdzone? Dla wielu odkrycie kosmitów mogłoby być początkiem nowego rodzaju duchowości, opartej na współistnieniu, uniwersalnych wartościach i wiedzy o kosmosie. Ruchy New Age już teraz często łączą duchowość z wiarą w istnienie kosmitów, uznając obcych za przewodników duchowych lub stworzenia bardziej oświecone.
W tekstach religijnych znajdziemy wiele fragmentów, które współczesne teorie spiskowe interpretują jako dowody na istnienie kosmitów. W księdze Ezechiela opis ognistych kół i istot o wielu skrzydłach przez niektórych uważany jest za relację z kontaktu z UFO. W Księdze Rodzaju mamy fragmenty o synach Boga, zstępujących na ziemię i zawierających związki z ludźmi. Czy to opis kosmitów? W Apokalipsie symboliczne obrazy na niebie, w tym walka smoków, bywają interpretowane jako spotkania z technologią obcych. W islamie pojawiają się wzmianki o istotach niewidzialnych, które mogą mieszkać w innych miejscach wszechświata. Sura 72 wspomina o dżinach, istotach, które mogą przemierzać różne światy. Czy to kosmici? Teksty hinduskie, takie jak Mahabharata czy Ramayana, opisują latające rydwany, vimanas, które brzmią jak starożytne statki kosmiczne. W jednym z opisów Vimany czytamy o broni, która spalała całe miasta, co niektórzy uważają za opis technologii obcych lub zaawansowanej cywilizacji. W mitologii Majów czy Azteków bogowie często przybywali z gwiazd. W wierzeniach afrykańskich plemion Dogonów znajdziemy opowieści o istotach przybyłych z układu gwiazd Syriusz. Ujawnienie prawdy o UFO może być jednym z najważniejszych wydarzeń w historii ludzkości. Wywoła pytania, które przerosną nie tylko naukę, ale także nasze duchowe zrozumienie świata. Religie będą musiały się zmierzyć z nowymi wyzwaniami, ale może to być też szansa na ich odrodzenie i pogłębienie wiary. A ty? Jak myślisz, co stanie się z naszą wiarą, gdy odkryjemy obcych? Czy religie świata przetrwają, czy ewoluują?